We need to distract them.
Musimy odwrócić ich uwagę.
I thought we were here to observe.
Mówiłeś, że tylko obserwujemy.
I thought I was coming here on my own.
Myślałem, że będę sam.
Okay, the shroud. It's gotta be part of the ritual.
Całun jest im potrzebny do rytuału.
So, if we grab it, the party's over.
Jak go zwiniemy, to po imprezie.
Okay, I'll look around the backside of the fire.
Podejdę ich od tyłu, ty odwróć ich uwagę.
You create a distraction, and I'll get it.
Why don't you create a distraction and I'll get it?
Ty odwracasz ich uwagę, ja zwijam całun.
Because I can run faster.
Ja szybciej biegam.
Lindsay. Fine,
Ksiądz?
I told you I was an expert.
Mówiłem, że jestem ekspertem.
you really know how to throw a clam bake.
Niezła imprezka.
You have caused much disorder.
Wprowadzasz niepokój.
Oh, just be gone then, no hard feelings.
Idę już, bez urazy.
You will feast with me tonight.
Będziesz dziś ze mną wieczerzał.
Case manager's final entry.
Notatki końcowe.
Matt Prager recording. Time to confess, Father.
Czas na spowiedź.
Father Malachi Riley has been arrested and charged for the murders.
Ojciec Malachi Riley został aresztowany i oskarżony o morderstwa.
As for the man known as Ludak, his disappearance remains unsolved.
Wciąż nie ustalono, w jaki sposób zniknął Ludak.
The children of Mathonwy have gone underground and are being pursued by the authorities.
Grupa dzieci Mathonwy zeszła do podziemia.
The O S I R continues to study the dig site where the Ludak winding cloth was originally found.
O S I R bada miejsce wykopalisk, gdzie odkryto całun Ludaka. Jego pochodzenie wciąż pozostaje zagadką.
Its true nature remains unknown. Prager out.
The Office of Scientific Investigation and Research continues to investigate this case.
O S I R kontynuuje badanie tej sprawy.
Was Ludak merely a modern-day con artist, another Charles Manson, a charismatic madman with a small group of cult followers?
Być może Ludak był tylko współczesnym szarlatanem, kolejnym Charlesem Mansonem, charyzmatycznym szaleńcem otoczonym grupką wyznawców.
Or did the spirit of a fourteenth century psychopath return from beyond the grave to continue his reign of terror?
A może duch psychopaty z czternastego wieku powrócił z zagrobu, by dalej siać grozę?
Perhaps our fascination with Druid culture has its basis in some primal supernatural force we still don't understand.
Skąd bierze się fascynacja kulturą druidów?
For Psi Factor, I'm Dan Aykroyd.
Dla czynnika Psi Dan Aykroyd. Wersja polska na zlecenie H B O Polska M Studio. Tekst Katarzyna Klimkiewicz. Czytał Paweł Straszewski.